Prawie 10 tysięcy osób, w tym liczne rodziny z dziećmi, wzięły udział w Marszu Świętości Życia, który pod hasłem Tato to ja przeszedł ulicami Warszawy. Kardynał Kazimierz Nycz przewodniczył mszy świętej w archikatedrze Św. Jana. Duchowny w homilii powiedział, że życie ludzkie jest darem Boga i najważniejszą wartością. Tegoroczny Marsz Świętości Życia został zorganizowany pod hasłem Tato to ja i ma zwracać uwagę na rolę ojca w rodzinie. Marsz rozpoczął się mszami świętymi, sprawowanymi równocześnie o godzinie 11 w Katedrze Warszawsko-Praskiej, pod przewodnictwem kard. Kazimierza Nycza, i Bazylice Archikatedralnej Świętego Jana, pod przewodnictwem bpa Romualda Kamińskiego. Mamy wiosnę, a wiosną Kościoła jest rodzina. Kardynał Nycz w homilii powiedział, że życie ludzkie jest darem Boga i najważniejszą wartością. Idąc w tym radosnym marszu, patrząc pozytywnie na te rodziny, na te matki, ojców, szczególnie w tym roku, widzimy, że właśnie taka rodzina, dobra, gorliwa, otwarta na życie, na kolejne dziecko, potrafi przede wszystkim obronić każde życie. Życie dziecka poczętego w sposób najbardziej pewny i potrafi obronić życie człowieka starego, powiedział kard. Kazimierz Nycz. Metropolita Warszawski podkreślił, że mieszkańcy stolicy wychodzą dziś na ulice miasta, aby dać świadectwo tego, że każde życie ludzkie jest święte. Biskup warszawsko-praski Romuald Kamiński powiedział Polskiemu Radiu, że współczesnym ojcom warto przypominać o ich roli, która spełnia się w czterech wymiarach. Pierwszym z nich jest towarzyszenie matce i dziecku w okresie prenatalnym, następnie w wychowaniu, a także w zabezpieczeniu życia rodziny. Biskup Kamiński podkreślił, że ważne jest świadectwo i przykład życia, czyli wzorca, który dziecko powinno zrozumieć, zaakceptować, pokochać i być z niego dumnym. Hierarcha zwrócił uwagę, że ojciec jest też odpowiedzialny za wychowanie religijne. Organizator marszu, duszpasterz rodzin w diecezji warszawsko-praskiej ksiądz Robert Wielądek podkreślił, że to święto radości.
Mamy piękną wiosnę, życie się rodzi, a wiosną Kościoła jest rodzina, bo tam jest życie, tam jest piękno, mówił kapłan. Jak dodał, niedzielny marsz ma pokazać piękno rodziny i życia oraz stawać w ich obronie. Ten marsz jest przede wszystkim marszem radości, nie idziemy w kontrze. Idziemy po to, żeby się cieszyć, żeby być razem, żeby pokazywać, że życie jest piękne, tłumaczył KS. Robert Wielądek. Błogosławieństwo rodzin. Sławomir Kępka z Zakonu Rycerzy Jana Pawła II mówi, że bycie ojcem i dziadkiem jest dla niego dużą radością. Mam dwie dorosłe córki i już dwoje wnuków. Dla mnie to szczególnie ważne, bo doceniam właśnie teraz, jak ten dar życia jest ważny. Jest to wielki dar od Boga i trzeba jak najbardziej go chronić i być za życiem, podkreślił Sławomir Kępka. Marta Kodura, jedna z uczestniczek Marszu Świętości Życia, jest zdania, że manifestacja jest przypomnieniem o roli ojca w wychowaniu dzieci. Co roku przychodzimy, aby afirmować życie. Obserwujemy kryzys ojcostwa i liczymy, że wzmocnienie i nadanie godności, również społecznej, naszym ojcom, pomoże im utrzymać się przy tej odpowiedzialności, której podjęli się w życiu, dodała. Uczestnicy Marszu Świętości Życia około godziny 12:40, po błogosławieństwie rodzin, wyruszyli z Placu Zamkowego w Warszawie w kierunku Bazyliki SW. Krzyża. Wydarzeniu towarzyszyła zbiórka darów dla domu samotnej matki w podwarszawskich Chyliczkach i Zielonce. W marszu uczestniczyli przedstawiciele licznych organizacji zrzeszających katolickich mężczyzn, m. Inne takich jak Tato.net, Rycerze Kolumba czy Zakon Rycerzy Jana Pawła II. Organizatorami Marszu Świętości Życia w Warszawie są Archidiecezja Warszawska i Diecezja Warszawsko-Praska.